No siema widzu, w dzisiejszym odcinku oceniamy piosenkę Julia Żugaj Miłostki. Jeszcze jej nie słuchałem. Dzisiaj faila nie będzie z dźwiękiem i tak dalej. Dlatego wsłuchajmy się w tej jej pieśń i oceńmy. <laughs> Naczelny oceniacz piosenek Skayned we własnej osobie, tak to ja. <laughs> Czerniacz. Dobra, startuj. Przed rozpoczęciem jeszcze tego filmiku zostaw suba, lajka, bo aż 90% z was nie subskrybuje tego kanału, a ogląda te filmy, dlatego jeżeli byś mógł, zjedź na dół, kliknij subskrybuj, kliknij dzwoneczek, mi to bardzo pomoże, a ciebie nic nie kosztuje. <laughs> Dzięki. Dobra, lecimy.
Ciepła noc, polewamy sobie szampan. Piękni młodzi, ucieknijmy z tego miasta. Coraz szybciej to prywatna autostrada. Łapie mnie, łapie mnie, łapie mnie.
Jezus Maria, a to nie tak, że ona nagrywa dla siedmiolatków? I to nie tak, że później te dzieci będą twerkować i tak dalej? Że co?
Miasta, coraz szybciej to prywatna autostrada.
To jest. Czekaj.
Łapie mnie, łapie mnie, łapie mnie.
Jak tak można? Jak ona... Nie, nie, bo zaraz feministka Maja Staśko się odezwie. Jakoś nie wykopię z... Ale przecież ono dla dzieci nagle. Nie, ale dobra. Jedyne co... Skupiłem się na klipie i jedyne co słyszę to łapie mnie, łapie mnie, łapie mnie. No i tyle.
Łap mnie czule biodra, taka ta.
Co ona robi? Co ona ma w ogóle za buty XD? Tylko ona się... <laughs> Ale przecież to... Nie, ona przecież nagrywa dla dzieci. I później one to oglądają. I będą kręcić dupą i taka ta, taka ta.
Melodia wciąż nam gra, widzę w oczach, jaki masz dziś plan. Ula la la, cały się rozpływasz. Ula la la, czeka jeszcze chwila. Ula la la, daję Ci znak. Ula la la. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradłem serce.
Co to jest miłostka? Czekaj, ja zaraz sprawdzę. Mnie ciekawi, co to miłostka, bo to chodzi o miłość. Czekaj. Miłostka, język. Jeżeli wiecie, co to jest miłostka, chętnie napiszcie mi w komentarzu, a ja chętnie to przeczytam i przypnę serduszko, bo mnie ciekawi, co to jest miłostka, bo to chyba nie jest miłość. Ona tu śpiewa. Nie, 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 miłostki nie będzie, coś tam. Ale może będzie więcej, czyli... Bo tak jakby nie jest miłość, ale jest. Tak czy nie? Nie wiem, włączył mi się filozof, oglądajmy dalej.
Już kolejny raz. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie
Jezus, przecież ty... Dobra, nie czepiam się.
więcej. Wiem, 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 skradłem serce. Tak już mam. Potem rano pogubieni w tych rozterkach. Lubię, kiedy mówisz, jesteś taka piękna, babe. Twoją byłą widywałam na
Jezus Maria. Dobra, Oskar, nie, nic.
backstage'ach. Kiedy pijesz szek, myśli sobie też tak. Chcę dziś ciebie na wyłączność mieć. Pod skórą dreszcze mam, nie mów nic, po prostu całuj mnie. Ula la la, cały się rozpływasz. Ula la la, czekaj jeszcze chwila.
Ale...
Ula la la,
Dobra, uspokoję się.
daję ci znak. Ula la la. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej.
O, wiem, miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. I o co jej chodzi? Kleiło totalnie. Nie wiem, o co jej
Wiem, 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 skradłem serce. Chyba już kolejny raz. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradłem serce. Tak już mam. Skradłem serce. Ula la la. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradłem serce. Chyba już kolejny raz. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradłem serce. Tak już
Co jest? Nie rozumiem. Znaczy, ładnie to jest melodyczne, znaczy mi to nie krwawi uszu mi, ani nic. Tu wszystko ładnie, tu wszystko ładnie, wszystko ładnie, ale czy ona powinna takie coś robić, jak nagrywa dla dzieci? Oj. Oj, oj. Tego nikt nie widział. A czy ona powinna takie coś robić, jak nagrywa dla dzieci? Nie wiem, to nie moja sprawa. Może ja też takie coś będę nagrywał, jak będę nagrywał dla kidów coś, może. Dlatego nie powinno się oceniać, a wy ocencie ten film w komentarzu, jeżeli wam się, od ilu wam się ta piosenka spodobała. A jeszcze suba zostaw oczywiście. Najważniejszy sub i oczywiście like. Bo tak, bo będzie mi miło. A ja się z wami żegnam. Pamiętajcie mnie zasubskrybować, bo aż 90% z was tego nie robi. Siema widzu.